Witajcie, w tym filmie pokażę Wam nowości w G T A Online. I zacznijmy od tego, że content z okazji chińskiego Nowego Roku jest dostępny do dwunastego lutego i tak samo nowa znajdźka. Z premii w tym tygodniu mamy dwa razy kasa i R P wyścigi równoległe. Tryb adwersarza, strefa zrzutu również dwa razy kasa i R P. Nowe wyścigi kaskaderskie z okazji chińskiego Nowego Roku również są dwa razy kasa i R P. Macie premię trzy razy reputację na aktywności z klubu samochodowego. I ostatnia premia to premia na biznes, dokładniej mówiąc na warsztat tuningowy, a jeszcze dokładniej na tuning na życzenie. Teraz on daje dwa razy więcej kasy i R P. I teraz przejdźmy sobie do zniżek i o trzydzieści procent mamy tańsze wszystkie warsztaty, a jeśli chodzi o ich renowację, również są tańsze o tyle samo procent. W Elitas Travel mamy taniej Veluma, w Legendary mamy taniej tego Obeya, w Southernie mamy taniej Hotringa, Dominatora S P, Remus, Warhammera H K R, u Simona o trzydzieści procent mamy taniej Progena G P jeden oraz Dinkę Jester. Jeśli chodzi o zniżki w wanie z bronią, to w nim o trzydzieści procent macie taniej karabin wojskowy, a jak opłacacie G T A Plusa, macie o czterdzieści procent tańszy paralizator. W klubie samochodowym o trzydzieści procent macie taniej osiemset jedenaście. Jeśli zaś chodzi o darmowe autko, w tym tygodniu jest to Comet S R i co trzeba zrobić, by zgarnąć tą furę za darmo, a musicie zająć co najmniej piąte miejsce przez cztery dni z rzędu na wyścigach z klubu samochodowego. No i to było wszystko w tym szybkim newsie, trzymajcie się, pa pa.